Krzysiek wraca z roboty zlany potem. Upał jak skurwysyn. Marzy tylko o zimnej coli i chwili spokoju. Otwiera lodówkę, a tam ciepło. Masło płynne, ser jak dramat, piwo w temperaturze zupy. Rzuca: o nie, no kurwa mać, jakby to miało coś naprawić. W panice dzwoni po elektryka. Proszę przyjechać jak najszybciej. Moja lodówka zdechła, a ja nie będę pił ciepłego piwa. Po czterdziestu minutach wpada Wiesiek. Starszy gość, wąs, sandały, kanapka w ręce. Spokojny, jakby widział już wszystko. To co, lodówka się obraziła? Pyta i zagląda za szafki. Mija kilka minut. Wiesiek się prostuje, wyciąga wtyczkę i mówi: lodówka nie jebła, tylko wypiąłeś ją odkurzaczem. Krzysiek stoi jak debil, a lodówka już radośnie buczy. Wiesiek gryzie kanapkę i rzuca: na przyszłość, zanim zadzwonisz po fachowca, sprawdź, czy twoja lodówka nie ma focha. Bo może to nie sprzęt, tylko ty jesteś do naprawy. Krzysiek nie mówi nic. Patrzy w podłogę, jakby dostał liścia od losu. Lodówka chłodzi, Wiesiek wychodzi. Z tyłu jeszcze rzuca przez ramię: i kup sobie listwę zasilającą, zamiast wpinać wszystko w jedno jebane gniazdko.